Siema ziomki, ziomale, witam u Xantora na kanale. To już czwarty tydzień, miesiąc jak nie golę brudki. Dostałem przybliżenie <laughs> od Mariolki. Jak to wygląda? Jak to wygląda z boku? Jest ostrość? Łapie ostrość? Mariolka? Łapie ostrość? A czego, języka zapomniałaś? Aha. Mariolka języka zapomniała, nie chciała mówić. I planuję już, w sumie to miałem robić tak, że nie będę przygalał wąsa, ale już nawet przeszkadza mi trochę w mówieniu. Najbardziej tutaj z boków wchodzi mi i już tutaj trochę zaczyna być trochę za długie, więc nawet dzisiaj, nawet za chwilę przytnę sobie te wąski tutaj jakoś nożyczkami z tej strony i z tej strony. I no jest to broda, którą można chwycić. Mogę się chwycić <laughs> za policzki. O, jeszcze jak nagrywałem pierwszy czy drugi tydzień, to mówiłem, że mogę się chwycić, ale jeszcze nie były takie długie, żeby można było przytrzymać, nie? No i oczywiście jedna osoba, która ma brodę dłuższy czas, mówiła mi, że powinienem się przyzwyczaić do tego, ale nawet w tej chwili, jak mówię do was na filmie, to cały czas mnie tu łaskocze. Właśnie najczęściej właśnie jak mówię, to te włosy mi się tutaj na twarzy po prostu poruszają. No skóra jest elastyczna, włosy są na tej skórze i one się przemieszczają tutaj wszędzie u mnie na twarzy i jakoś nie mogę się pozbyć tego uczucia, że no ja tej brody nie mam. No ja tą brodę mam. Nie wiem, czy za miesiąc, jak już będzie broda dwumiesięczna, przyzwyczaję się całkowicie do tego, że tak jakbym po prostu to by było moje. Cały czas czuję się tak jakby z ciałem obcym na twarzy. Trochę się przyzwyczaiłem, już nie tak, nie drapię się tak często jak kiedyś, bo pierwsze 2 tygodnie to było najgorsze, ale cały czas czuję, że mam, nie? I pamiętam, że jak miałem właśnie w 2010 tą bródkę taką, bo ja od początku tutaj goliłem, ale tutaj sobie zapuszczałem, to cały czas mi jednak to przeszkadzało chyba, no ja, Piotrek, XaNtoR, nie mogę się oswoić z takim czymś i w momencie, gdy zgoliłem tą brodę, gdzieś to 1,5 roku minęło albo 2 lata, jak zgoliłem tą brodę z wąsami, to poczułem ulgę. No, ale może się przyzwyczaję. Ja bym chciał mieć efekt taki, że to będzie już takie coś, taka broda. Co ty, Mariolka, na to powiesz?
Ja już się wypowiadałam.
Ale przy mnie się wypowiadałaś, nie przy widzach.
No, ja bym chciał, żeby to wyglądało, nie wiem, gdzieś w telewizji widziałem reklamę, czasami w telewizji są tacy mężczyźni, że taka fajna broda i tutaj też z boku mają, tylko tu z boku chyba mają przygolone, no chyba że to rośnie w taki sposób, że to idzie w dół tutaj, nie? Ale taka fajna bródka, to, kurczę. Zresztą jest taka kwestia, że widziałem się na starszych filmach, gdzie jestem bez brody. Oczywiście zwykłe filmy, gdzie nagrywam grę Wiejskie Życie albo jakąś inną grę i widzę siebie bez brody, to jestem taki golas, taka goła cipa, za przeproszeniem. Taki nieciekawy. A jak już widzę siebie z brodą, to jestem taki bardziej męski, nie? No, tylko że na którym etapie tą brodę zacząć przycinać, albo uciąć, albo zrobić obcięcie boków, to już nie wiem. Czy zapuszczać dalej do takiego czegoś, czy to jak jest gra Red Dead Redemption 2 i tam można zapuszczać brodę, to mi się podobało <clears throat> w tej grze, tylko oczywiście tam to wszystko przebiega szybciej niż w życiu realnym, nie? No. Pokaż jeszcze, jak to tam, zrób mi przybliżenie, jak to wygląda. Tu mam siwe włosy, nie? Gdzieś tam są pojedyncze siwe. Jeszcze nie ma ich tak dużo. Z boku jak to wygląda? Przybliżenie. Tak. No i film z czwartego tygodnia uznaję za zakończony i nie wiem, czy będę nagrywał co tydzień, bo w tej chwili, no po czwartym tygodniu już co tydzień to już nie ma takiej różnicy. Może zacznę nagrywać filmy co 2 tygodnie z brody, a później jak już ta broda już będzie taka, to może nawet już po prostu przestanę nagrywać po prostu, albo raz na miesiąc zacznę nagrywać filmy z zapuszczaniem brody, no bo rzeczywiście po miesiącu będzie widać jakiś efekt, a to z tygodnia na tydzień w tej chwili przy takim zaroście to prawie różnicy już nie będzie widać, nie? No. Dobra. To tyle oczywiście, jak filmik się podobał, to łapeczka, kciuczek w górę i dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam, pa pa, tu, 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 tu.